Michal Zurawski ma już nowa sympatie. Tygodnik plotkuje kulisach rzekomego rozstania aktora z Roma Gasiorowska. Pod koniec września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w mediach zrobilo się goraco wokół domniemanego kryzysu w malzenstwie Romy Gasiorowskiej i Michala Zurawskiego. Mimo że para tak naprawdę nigdy szczególnie nie uzewnętrzniala się ze swoja relacja, to ponoć jakiś czas temu mialo przestać się między nimi ukladać. Zycie na goraco posunęło się o krok dalej. Bo stwierdzilo nawet, że Gasiorowska i Zurawski nie przezwyciężyli kłopotu w raju i podjęli decyzję o rozstaniu. Michal i Roma rozstali się. Czy uda im się odbudować zaufanie? Być może to kwestia ich wybuchowych temperamentów i po prostu muszę od siebie odpocząć. Wszyscy trzymają za nich kciuki, bo naprawdę wiele razem przeżyli i są dla siebie stworzeni, plotkowal informator tygodnika. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Nie da się nie zauważyć, że Roma i Michal od lat stanowią dość wybuchowy duet. A pomimo medialnego zainteresowania ich relacja, udało im się utrzymać ja w rodzinnych ryzach. Aktorzy współpracowali ze sobą między innymi na planie Londyńczyków i Bodo. A w dwa tysiące dziesiątym roku postanowili stanąć na ślubnym kobiercu. Niefortunnie zdarzyło się tak, że ich najszczęśliwszy dzień w życiu zbiegł się z tragedia, bo właśnie dziesiątego kwietnia doszło do katastrofy smoleńskiej. Gasiorowska i Zurawski doczekali się dwójki dzieci i moglo mieć wrażenie, że całkiem dobrze im się powodzi, aż do rewelacji życia na goraco. Gdyby tego było mało, po kilku miesiącach nieco oliwy do ognia postanowila dolać Rewia. Tygodnik nie tylko powtarza, że para się rozstala, ale i snuje teorię o nici porozumienia, która aktor miał zawiązać z Weroniką Ksiaskiewicz, z która współpracował na planie Szczęścia chodzę parami. Bardzo dużo czasu spędzali razem, także podczas przerw. Rozumieli się naprawdę wyjątkowo dobrze. Rzadko to się zdarza. Cały czas mieli o czym rozmawiać. Z każdym dniem ich wzajemna fascynacja była coraz większa, czytamy w tygodniku o bliżej nieokreślonej znajomości Zurawskiego i Ksiaskiewicz. Życzliwy informator gazety doniósł również, że nie jest tajemnica, że Roma i Michal się rozstali. Nie jest tajemnica, że się rozstali. Być może to kwestia ich wybuchowych temperamentów i po prostu muszę od siebie odpocząć. Wszyscy trzymają za nich kciuki, bo naprawdę wiele razem przeżyli i są dla siebie stworzeni, czytam w Rewii. Postanowiliśmy zapytać z Weronikę Ksiaskiewicz, czym tak naprawdę jest ta tajemnicza nić porozumienia, o której donosi Rewia. Aktorka chwilę po publikacji tego tekstu stwierdziła lakonicznie, że większej głupoty dawno nie słyszała i nas pozdrowila. Michalowi będzie milo?